Głosować będziemy nad wnioskiem o wyrażenie zgody na pociągnięcie do odpowiedzialności karnej posła Mariusza Błaszczaka. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów posłów jest za przyjęciem wniosku oskarżyciela prywatnego Tomasza Piotrowskiego, reprezentowanego przez adwokata Macieja Syzdoła z dnia szóstego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku o wyrażenie zgody przez Sejm na pociągnięcie do odpowiedzialności karnej posła Mariusza Błaszczaka za czyn określony w tym wniosku, zechce teraz podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało czterystu trzydziestu trzech posłów, większość bezwzględna dwieście trzydzieści jeden, za dwieście czterdzieści pięć, przeciw było stu osiemdziesięciu jeden, wstrzymało się siedmiu. Stwierdzam, że Sejm bezwzględną większością głosów podjął uchwałę o wyrażeniu zgody na pociągnięcie do odpowiedzialności karnej posła Mariusza Błaszczaka za czyn określony we wniosku oskarżyciela prywatnego Tomasza Piotrowskiego, reprezentowanego przez adwokata Macieja Syzdoła. Wniosek z dnia szóstego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Powracamy teraz do rozpatrzenia punktu siódmego porządku dziennego. Jest to sprawozdanie Komisji Regulaminowej, Spraw Poselskich i Immunitetowych o poselskim projekcie uchwały w sprawie zmiany